Dzisiaj jest uroczystość Niepokalanego Poczęcia i jestem w tak unikatowym miejscu, że lepiej bym sobie tego nie wymyślił, żeby móc przeżyć dzisiaj to yy, niedzielne spotkanie. Ewangelia i liturgia Słowa dzisiaj nas prowadzi w tak niesamowite miejsce, yy, gdzie jest dialog młodej dziewczyny z aniołem, ale też jest yy, zmaganie się człowieka wewnętrznie w swojej wolności z wyborami różnego rodzaju. Tak? Mamy dzisiaj i raj, i gdzie się podziałeś, człowieku, gdzie jesteś, dlaczego się chowasz. I Bóg szuka człowieka, zawsze szuka człowieka i to zawsze On pierwszy szuka człowieka, mimo tego, że my się wypniemy i gdzieś sobie tam pójdziemy. Jestem w takim miejscu w Chwalęcinie, na Warmii. Unikatowa rzecz. Myślę, że przy tym Święta Lipka, parę jeszcze innych miejsc to jest nic. Natomiast znane jest stąd, że w głównym ołtarzu jest tak zwany Czarny Krzyż. I Czarny Krzyż był tutaj cudownością z racji na to, że ludzie przychodzili się modlić przed tym krzyżem, przez jego wstawiennictwo w różnego rodzaju chorobach wewnętrznych i zewnętrznych. I kiedy to miejsce zaczęło z tego tytułu słynąć, znaleziono tutaj lokalnego księdza, kapłana, do którego ludzie przyszli i wnieśli pierwsze datki, żeby zbudować tutaj świątynię. Ksiądz zatrzymał datki, ale nie zbudował świątyni, więc w ramach tego, wedle sprawiedliwości Bożej, niekoniecznie ludzkiej, został dotknięty apopleksją i złożony tą chorobą, dopóki nie poczyniono tutaj tej świątyni, która jest. Proszę zerknąć do góry. Mój operator Szymek niech przyjedzie trochę po suficie. Drewniany, unikatowy sufit, przepięknie pomalowany, odnowiony wysiłkiem wielu osób, ocalony od zapomnienia. Ale właśnie z tego miejsca chcę Ci powiedzieć, że jeżeli krzyż jakiś ciemny wbija się w Golgotę Twojego serca, jeżeli doświadczasz jakiegokolwiek cierpienia i uciemiężenia, to żebyś się chował w jej łonie. Ta, która dzisiaj pyta Boga, jak Ty sobie to wyobrażasz? Przed chwilą dostaję informację, że Maciek, o którym mówiłem wcześniej, który dogasa nam tego glejaka, miał atak padaczki czterominutowy, co jak pisze mi Maria, ordynator i troskliwa taka duchowa i medyczna mama Maćka, mówi, że cztery minuty to bardzo długo. Chłopak ma swoją Golgotę, chłopak ma, ma swoje cierpienie, które nie wiem, czy jest w stanie za kogoś ofiarować, czy, czy za siebie jako wynagrodzenie. To jeszcze przed nami, może zdążymy jeszcze Maćka przygotować na tą drogę, na to przejście. To moje zadanie. Natomiast dzisiaj w twoje życie chcę ci powiedzieć z tego miejsca, że masz arkę, w której się możesz schować. To jest jej łono, gdzie jest sterylnie czysto. Gdzie jest miłość, którą przyniósł Jezus i wypełnił sobą. To On się tam począł, to On się tam rozwijał, to Jego stamtąd wydała na świat.
Jako księcia pokoju. To On jest manną, która była zamknięta w arce i którą cię karmi każdego dnia, zwłaszcza dzisiaj. I to jest też ten pasterz, który zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć innych, tych sprawiedliwych i bezpiecznych, a idzie być może za tobą, gdzieś tam na peryferię twojego życia. Może masz w sobie uwarunkowany antyklerykalizm. Może nie po drodze ci z Kościołem z różnych rzeczy, bo doświadczyłeś poranienia, czy doświadczyłaś poranienia. On cały czas cię szuka, jak tego Adasia w krzakach i mówi: Ewka, Krzysiek, Marta, Maria, Jacek. Wyciągam cię z tych zarośli, jestem gotowy dać i rozpruć swoje życie, żeby twoje ocalić. Dzisiaj będzie godzina łaski od dwunastej do trzynastej. Nie wiem, gdzie będziesz, ale spróbuj swoje serce zamknąć w jej niepokalanym sercu i zatrzasnąć jak w arce w jej łonie. Na ten czas. Odłóż wszystko. Masz siłę, to pójdź do kościoła. Nie masz siły, to siedź tam, gdzie jesteś, ale przenieś się sercem tam i proś za grzeszników. Proś za cały świat, za ludzi młodych. Jeżeli cię mogę prosić, to proś za Adę w szpitalu psychiatrycznym, za wszystkie dzieciaki, które gdzieś są teraz przywiązane do łóżek z różnych względów, za wszystkie dzieciaki, które dogasają. Ja chcę prosić za całe Giżycko, w którym pracuję, ale za te wszystkie miejsca, które teraz odwiedziłem na rekolekcjach, bo dzisiaj lądujemy, za Barzyny, za Chwalęcin, za Bornity, za wszystkie inne miejsca, gdzie mnie Bóg postawił, ale z tego miejsca też błogosławię tych wszystkich ludzi, których Pan Bóg postawił w tych godzinach ostatnich na moim szlaku w kościele mojego serca i proszę Cię, Panie, abyś błogosławił teraz tym wszystkim, którzy to słyszą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kropka.
Wyłącznik.